Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek techniczny, trochę nawiązujący do poprzedniego odcinka o silnikach 1.6 CRDI, 1.7 CRDI. Mianowicie opowiem o takim samochodzie jak Hyundai i40, czyli przedstawiciel segmentu D koreańskiej marki, zaprezentowany w 2011 roku na Geneva Motor Show, produkowany w Korei Południowej, w Kaliningradzie oraz w Tiaret. Jest to następca Hyundai'a Sonaty, oferowany jako sedan oraz kombi o tej samej długości, z sześciobiegową automatyczną skrzynią biegów, sześciobiegową manualną oraz dwusprzęgłową siedmiobiegową DCT. Samochód był oferowany jako sedan oraz kombi. Długość to 477 cm, szerokość 181, wysokość 147, dosyć duży rozstaw osi do aż 277 cm. Sedan miał bagażnik 525 litrów, kombi od 540. Samochód był oferowany z kilkoma silnikami benzynowymi, między innymi takim silnikiem jak 1.6 GDI 133 konie, 2.0 GDI 164 do 178 koni mechanicznych, 2.0 MPI o mocy od 152 do 166 koni oraz najwięcej było silników oczywiście tych omówionych w poprzednim odcinku, czyli 1.6 CRDI o mocy od 115 do 136 koni oraz 1.7 CRDI o mocy od 115 do 141 koni mechanicznych. Samochód standardowo już miał dosyć bogate wyposażenie, aczkolwiek jest też sporo wersji wyposażeniowych, m.in. Active, Business, Classic, Comfort Plus, Style, Premium, GL, GLS, SE, w zależności właśnie od kraju, w którym był oferowane, te wersje wyposażenia się różniły. Co jeszcze można o samym samochodzie powiedzieć? Tutaj najpierw została zaprezentowana odmiana kombi, później odmiana sedan. W 2014 roku auto przeszło w pierwszy facelifting, zmieniono zderzaki, atrapę chłodnicy.
Przeprojektowano reflektory, dodano światła dzienne w technologii LED. Dodatkowo pojawiła się także skrzynia dwusprzęgłowa siedmiobiegowa. Z takich jeszcze ciekawostek, w 2018 roku pod koniec auto przeszło drugi facelifting. Tutaj powrócono do silnika z powrotem 1.6 CRDI. Także tutaj jest to dosyć ciekawostka taka, że najnowsze egzemplarze mają z powrotem silnik 1.6 CRDI. Także to by było na tyle odnośnie takich danych technicznych, podstawowych. Teraz może co nieco o samym samochodzie. No, samochód jest odpowiedzią na pewno koreańskiej marki na niemiecką konkurencję, czyli Volkswagena Passata B7 czy Opla Insignię. Tutaj Hyundai zaprezentowany w 2011 roku, na pewno sylwetka jest dosyć nowoczesna, może się podobać, szczególnie wersja kombi. Ja myślę, że jest nawet dużo ładniejsza, powiedzmy, od sedana. Samochód w wersji kombi jest też dużo praktyczniejszy, bo bagażnik niestety w sedanie jest mało ustawny. Co do samego samochodu, dosyć spora przestrzeń z przodu, z tyłu, aczkolwiek porównując powiedzmy do niemieckiej, szczególnie do Passata, to może się wydawać niektórym osobom, że ta przestrzeń jest niestety mniejsza, szczególnie bagażnik powiedzmy w Passacie jest zdecydowanie, może nie zdecydowanie, ale widocznie większy czy bardziej ustawny. Na pewno jest dosyć spora wygoda wnętrza, dobra pozycja dla kierowcy, dosyć dobra ergonomia. Co do jakości materiałów, są one średnie. Niestety tutaj użytkownicy też to potwierdzają, powiedzmy na forach, że te materiały są, powiedzmy, plastiki szczególnie mogą wydawać jakieś odgłosy, powiedzmy, na nierównej drodze. Co do samych wersji silnikowych, tutaj najmocniejszy silnik 177-konny, aczkolwiek sama jazda, powiedzmy tutaj zawieszenie jest zdecydowanie nastawione bardziej na komfort niż na jakieś odczucia sportowe czy dobre właściwości jezdne w zakrętach.
Samochód na pewno może się podobać zawieszeniowo osobom, które lubią bardziej komfortową jazdę, miększe zawieszenie, także tutaj użytkownicy na pewno będą z tego zadowoleni. Co do zawieszenia, z przodu są kolumny MacPhersona. Niestety wahacze są z aluminium, także koszty wymiany tych części niestety nie będą tanie. Dosyć łatwo się poddają, powiedzmy, te elementy, szczególnie na naszych, powiedzmy, jak ktoś będzie jeździł po nierównych, dziurawych drogach. Co do tylnej osi, jest to układ wielowahaczowy, ale dużo większej trwałości, także tutaj koszty są, jak i obsługa znacznie tańsza, jak i mniej wymagająca, powiedzmy. Reszta części, powiedzmy, jest w umiarkowanie średnio wysokich cenach. Tutaj samochody jak i japońskie, jak i koreańskie nigdy się nie wyróżniały specjalnie jakąś taniością, powiedzmy, części zamiennych. Tutaj niemieckie marki mają zdecydowanie większą przewagę. Co do samych silników, no dużo aut jest silnikiem podstawowym 1.6 GDI, bezpośredni wtrysk paliwa, silnik wolnossący. Na pewno jest to jednostka zapewniająca przeciętne osiągi, powiedzmy, ale dosyć małe spalanie. Średnio może to być około 7 litrów nawet, na trasie nawet mniej. Dwulitrowy motor jest dużo mniej popularny, także tutaj na to też musimy zwrócić uwagę. No i koszt zainstalowania instalacji gazowej jest też, powiedzmy, dużo większy w silnikach z bezpośrednim wtryskiem paliwa. Dużo więcej egzemplarzy jest z silnikiem 1.7 CRDI oraz 1.6 CRDI, który teraz został zamieniony z powrotem. Także tutaj, aczkolwiek te samochody mogą mieć już spore przebiegi, zresztą na portalach jeszcze powiem później o cenach. Tutaj co do napędu samego były oferowane skrzynie manualne, automatyczne, później zastąpiono automat hydrokinetyczny, zastąpiono dwusprzęgłowym. Tutaj diesle spalanie średnie może wynosić około 5-6 litrów, także nawet powiedzmy na trasie możemy osiągnąć jeszcze mniejsze spalanie. Na pewno z silnikiem diesla, szczególnie automat, dosyć dobrze współpracuje, wykorzystuje zakres, powiedzmy, obrotów tego silnika i momentu obrotowego. Co do najczęstszych usterek, no tutaj najczęściej jest problem z elektroniką, elektryką, wyposażeniem, czujniki parkowania, centralny zamek, czujniki przy silniku odpowiadające za pracę silnika, sonda lambda w silniku benzynowym. Najczęściej takie usterki zgłaszają użytkownicy.
Co do diesli, no tutaj musimy zwrócić uwagę, że układ wtryskowy, jak i turbosprężarka, czy filtr cząstek stałych jest dosyć wytrzymały, aczkolwiek już te egzemplarze z silnikiem diesla mają sporo, jest już z przebiegiem grubo powyżej 200, a nawet 300 tysięcy kilometrów się zdarzają takie egzemplarze na rynku polskim. Także tutaj już musimy się przygotować na wymianę, zarówno także koło dwumasowe, także musimy zwrócić uwagę przy zakupie używanego auta, czy to wszystko działa tak, jak powinno. Co do rozrządu, to tak jak powiedziałem, wszystkie diesle mają rozrząd w postaci łańcucha. Jedynie najnowszy silnik, z tego co wiem, CRDI 1.6 ma ten oferowany od zeszłego roku, ma napęd paskiem rozrządu, także tutaj te najnowsze, nowe silniki musimy zwrócić na to uwagę. Co do zabezpieczenia antykorozyjnego, jest ono dosyć dobre, aczkolwiek lakier jest dosyć, powiedzmy, delikatny, cienki, także tutaj każde uszkodzenie powinniśmy od razu zaopatrzyć lakierniczo, żeby ta warstwa, powiedzmy, nam się nie utleniała i nie powodowało rozwój dalszej korozji. Co do cen na rynku, tutaj najtańsze egzemplarze kupimy nawet poniżej 30 tysięcy, ale będą to auta albo z jakąś przeszłością, albo z dużym przebiegiem powyżej 200-250 tysięcy kilometrów. Za egzemplarze, powiedzmy, krajowe, które mają dosyć mały przebieg, tutaj te ceny musimy raczej przygotować się na okolice 40 tysięcy złotych i powyżej nam się zaczynają, z tego co ja tutaj aktualnie obserwuję, jeżeli damy przebieg powiedzmy do 100 tysięcy kilometrów, to egzemplarze zaczynają nam się od około 35-7 tysięcy. Także każdy następny rocznik, powiedzmy, powoduje, że ta cena nam rośnie aż do cen grubo powyżej 50 tysięcy czy 60 za najnowsze egzemplarze, powiedzmy, czy dwu-, trzyletnie. Także samochód dosyć dobrze trzyma cenę. Co do samego Hyundai'a, konkurent takich aut jak Ford Mondeo, Passat B7 czy Opel Insignia, Trochę na rynku polskim tych egzemplarzy jest, aczkolwiek nie cieszy się ten samochód taką popularnością, jak oczywiście niemieckie odpowiedniki. Na pewno dosyć duża niezawodność, dobra przestronność wnętrza, wytrzymałe silniki diesla, dosyć dobry automat hydrokinetyczny, także skrzynia manualna sześciobiegowa. Także na tle konkurencji możemy, powiedzmy, porównywalnie szukać. Samochód kosztuje, powiedzmy, trochę mniej od niemieckiej konkurencji, ale to wszystko zależy od gustu tak naprawdę naszego, czego szukamy, czego oczekujemy od Hyundai'a i40. Także to by było na tyle odnośnie takiej ogólnej sylwetki tego modelu. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia, do następnego odcinka.